Zobaczcie, jakiego ustrzeliłem kampera. Olimpia, autokar. Właśnie o czymś takim myślę. Tam widzę, że pospawane ma okna. Pukałem, ale nikogo nie ma. Niestety. El Pi, Pitchu, Piczu, Piczu, nie wiem. No w każdym bądź razie rozmiar idealny dla nas. No coś takiego byłoby. No to jest to, co trzeba zrobić. No szkoda, że do nikogo tutaj nie można zapukać. Niestety nikogo nie ma. Mm. Poszli gdzieś na, e, na zakupy, no bo jesteśmy w centrum handlowym, nie? To wiadomo, ale co sądzicie o czymś takim? Tam widać, że ma solary na dachu i to sporo. E, ładnie zrobiony. Ładnie to wszystko wygląda. No jak dla mnie fantastyczny. Dajcie znać, jak wam się podoba taki, takie coś, takie cudo. Mm. Dałbym tylko tam więcej okien, nie? Żeby było w środku bardziej widoczno, żeby było, ale rozumiem też tutaj, dlaczego oni zamknęli. Bardziej taki pancerny się <laughs> wydaje, e, ale, ale ja bym dał więcej światła tam do środka na pewno. No już z takim kolosem to można cuda wyczyniać, nie? E, pytanie jest tylko, ile to pali. Jeżeli ktoś wie, niech da znać tutaj w komentarzach. Kurde, ale mi się podoba, no. Takie coś. No to do naszego, do naszego to wiecie, o, nasz pik malutkie, nasze Pikachu, a ten ich to chyba też jest El Pikachu, bo tak jakoś dziwnie tam napisali sobie. E, w każdym bądź razie zobaczmy jeszcze, jak on z tyłu wygląda. Potężny, potężny. E, okna, jak widać, ma takie zwykłe, domowe. E, no z tyłu, cóż, z tyłu też, nie, z tyłu ma okno? Tak, z tyłu chyba ma okno, jakaś roleta jest, więc, więc pewnie tam jest sypialnia, no. Ale no w trochę opłakanym widzę, że jest w stanie. Do zrobienia pewnie dużo rzeczy. Okienko otwarte, coś się wietrzy, no ale oni niestety ich tam nie ma, więc, więc nawet nie mam szans zapukać, żeby, żeby poprosić, żeby pokazali, jak to tam w środku wygląda, a nie miałbym skrupułów, wierzcie mi. Eee, bo takie coś to się rzadko spotyka. Okej, no trudno. Dajcie znać, czy wam się takie rzeczy podobają, takie szybkie wrzutki, takiego, takie może po prostu po drodze spotkam więcej takich, to, to uda mi się gdzieś tam do środka zajrzeć i bym wam pokazał, a na tego pięknego zostawiam tutaj niestety bez zobaczenia, jak on tam w środku wygląda. Mam nadzieję, że ruszą na południe i ich wtedy spotkamy. Jedziemy.